Potrzebny sprzęt konsultował tutaj z panem ordynatorem.
W lipcu ubiegłego roku powiat podpisał umowę z wykonawcą na przebudowę i termomodernizację obiektu szpitalnego, a dokładnie mówiąc oddziału chorób płuc i gruźlicy w Golubiu-Dobrzyniu. To obiekt, który nie był remontowany od początku jego powstania.
Obiekt naprawdę nie był remontowany od wielu, wielu lat. Stan stolarki i ogólnie pozostałych elementów pozostawiał wiele do życzenia. Naprawdę wymagał ten obiekt porządnego remontu. Na tym, na tą chwilę zaczęliśmy rozbiórki e, hydrauliki, elektryki e, i ściany, które będą e, poustawiane w innych, w innych, w innych miejscach tak naprawdę.
Remont, jak widać, jest bardzo poważny. Większość ścianek działowych została wyburzona, stara drewniana stolarka okienna zdemontowana. Remontu wymagał też dach obiektu. Ponieważ na jednej części szpitala trzeba było dobudować kolejną kondygnację, pojawiła się potrzeba prac dodatkowych wynikających z problemów konstrukcyjnych stropodachu. Początkowo ukończenie remontu planowano na kwiecień tego roku. Niestety uległ on przesunięciu. W trakcie prac remontowych pojawiły się również dodatkowe problemy techniczne w obiekcie.
Po skuciu tynków na ścianach działowych okazało się, że między ścianami, wejściem do pokoi, do pomieszczeń nie ma nadproży, że praktycznie, jak Państwo widzieliście wcześniej w tych materiałach, stan techniczny tych ścianek nośnych no niesamowicie zdewastowane, więc trzeba było to wnet zburzyć i od nowa postawić ścianki. I kwestia, chociażby nawet teraz, jakby Państwo spojrzeli do góry, zachodziła konieczność wymiany całego sufitu, gdzie jest nadbudowa nad, nad tym obiekcie, bo, bo po prostu nie było zachowanych poziomów. W związku z tym, że te dodatkowe prace trzeba było wykonać, no to trzeba było uzupełnić dokumentację, uzyskać odpowiednie pozwolenia, wpisać w dziennikach, wycenić i zawrzeć aneksy do umów. I to jest cały, cały ten problem. Natomiast w żaden sposób to jakby nie przeszkadza, ani też nie utrudnia prowadzonym pracom. No one się wydłużą, na pewno się wydłużą. Niemniej jednak według e, kierownika budowy, jak i właściciela, lipiec jest tym miesiącem, kiedy będziemy po prostu mogli e, dokonać odbiorów.
Budynek jest już w całości dwukondygnacyjny. Powiększona powierzchnia użytkowa pozwoli na hospitalizację większej ilości pacjentów. Na jednej kondygnacji będzie oddział pulmonologiczny, a na drugiej oddział gruźlicy płuc.
Jest to oddział zakaźny, wyodrębniony komunikacyjne, komunikacyjnie. Istotne jest to, że oddział po remoncie będzie dysponował trzema izolatkami, pojedynczymi salami z węzłem sanitarnym dla pacjentów prątkujących. Także tutaj będzie dostateczny standard zgodny z wymogami ministra zdrowia. Kolejna kondygnacja to pozostałe schorzenia chorób płuc. Na tym oddziale poza dotychczasową działalnością przewiduje się również utworzenie sali intensywnego nadzoru pulmonologicznego dla pacjentów, którzy wymagają wentylacji tak zwanej nieinwazyjnej, bez konieczności podłączenia do respiratora. Jest to metoda, która no, stosunkowo nieinwazyjnie po, pozwala leczyć pacjentów w sytuacjach zaostrzeń chorób płuc.
Oddział chorób płuc i gruźlicy będzie nie tylko nowym budynkiem. Ma on zostać wyposażony także w nowoczesny sprzęt medyczny.
Chcemy jak najbardziej wprowadzać nowe technologie w Golubiu-Dobrzyniu, wprowadzać nowy sprzęt, dotychczasowe metody, które nie były tutaj wykorzystywane i mamy nadzieję, że nam się to uda.
W kwietniu ruszy procedura zakupu sprzętu i wyposażenia dla nowo wyremontowanych oddziałów szpitala.
Sprzęt został określony w momencie, kiedy aplikowaliśmy o środki unijne. Został on w taki sposób dobrany, żeby właśnie zabezpieczyć te najbardziej istotne potrzeby oddziału. Dodatkowo w oparciu o nowo zakupiony sprzęt rozszerzona zostanie diagnostyka. W szczególności diagnostyka bezdechu sennego i potem dalsze leczenie pacjentów w tym kierunku. Także diagnostyka stosowana w dotychczas leczonych schorzeniach będzie wzbogacona o leczenie czy, czy diagnostykę w komorze pletyzmograficznej. Również aparat, oddział wzbogaci się o aparat ultrasonograficzny, aparat E B U S, czyli aparat do bronchoskopii z przystawką również ultrasonograficzną. No dodatkowo oczywiście szereg podstawowych urządzeń, takich jak pulsoksymetry, jak ssaki, które są niezwykle ważne na takim oddziale jak oddział chorób płuc. Docelowo będzie tu mogło przebywać około pięćdziesięciu pacjentów. Oczywiście z tym rozdziałem na pacjentów z, leczonych z powodu gruźlicy i pozostałych. Jeśli chodzi o ilość łóżek, ona ulegnie niewielkiemu obniżeniu, ale taka generalnie jest tendencja w Polsce, że oddziały stają się coraz mniejsze. Wynika to również z pewnych obostrzeń, które wprowadza minister zdrowia I związane jest to z wymogami zatrudnienia odpowiedniej ilości kadry, chociażby pielęgniarskiej. Ale to, że będzie mniej łóżek, to nie znaczy, że będziemy przyjmowali mniej pacjentów. Doposażenie w sprzęt diagnostyczny potrafi, pozwoli skrócić hospitalizację, a tym samym po prostu na mniejszej ilości łóżek będzie można wykonać więcej planowych hospitalizacji.
Koszt robót budowlanych oddziału chorób płuc i gruźlicy to ponad sześć i pół miliona złotych. Prace dodatkowe na tym obiekcie wyniosą około trzystu tysięcy. Wyposażenie oddziału po remoncie to milion sześćset tysięcy. To duże wyzwanie finansowe dla powiatu. Inwestycja jest możliwa również dzięki dofinansowaniu z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Kujawsko-Pomorskiego, które wynosi trzy miliony sześćset tysięcy złotych.
Będzie to obiekt, który naprawdę będzie na miarę dwudziestego pierwszego wieku, tym bardziej, że dwa tylko oddziały płuc i gruźlicy mamy w województwie kujawsko-pomorskim. A więc jest to oddział wiodący dla Szpitala Powiatowego w Golubiu-Dobrzyniu, to jest chluba, ale też dla województwa kujawsko-pomorskiego.
Planowany termin zakończenia przebudowy i termomodernizacji oddziału chorób płuc i gruźlicy to lipiec tego roku.